Siemanko, witam was kolejnego dnia. Dzisiaj, tak jak obiecał w poprzednim odcinku, zmierzamy do miasta Louisa de Funes. Właśnie jestem na stacji głównej. Mam nadzieję, że siadam do odpowiedniego pociągu, bo powiem szczerze, na jednym peronie stoją dwa pociągi. I niestety to nie bezpośredni, bo jada do San Rachel. Tam się muszę przesiąść. Udało mi się znaleźć stację autobusową. Właśnie sobie kupiłem bilet. Tak wygląda stacja autobusowa. Mój autobus jedzie z B. Mianowicie wygląda to tak. Ściągłem sobie plan odjazdu online, tylko że godziny pokazują całkowicie inne. No i mój autobus właśnie odjechał jakieś 15 minut temu. I autobus San Rafael do Saint-Tropez jeździ co godzina i następny dojedzie dopiero o 15:15. A jest teraz 13:30. Także mam ponad półtora godziny czasu. Jak się nadarzyła okazja, pokażę wam troszkę miasteczka. Pójdziemy coś zjeść i pokażę wam, jak tu port wygląda w tym małym miasteczku. No, muszę wam powiedzieć, ta by mi się podobała. Kurczę, na nurkowanie by była idealna. Ale jak oglądacie mój kanał, moje filmy, wiecie o tym, że ja nigdy po łatwiźnie nie idę. Także ja sobie muszę zawsze skomplikować życie. Tak jak powiedziałem, ja lubię przygody, dlatego stwierdziłem, że pojadę se pociągiem i autobusem. Przy okazji mogę sobie zwiedzić te piękne miasteczko. I popatrzcie, naprawdę przepiękne łodzie tu stoją. Jakie łodzie, takie i auta. Muszę wam powiedzieć, że południe Francji by mi bardzo spakowało do mieszkania. Klimat umiarkowany. Dziennie piękna pogoda. Popatrzcie na ta łódź. Ona jest w ogóle z jakimś herbem. Tak, przyjechał mój autobus. Właśnie ludzie pakują torby. Tak, wreszcie w autobusie. I teraz obejrzymy, jak długo pojedziemy. Bo już ogólnie jedna rzecz zawaliłem. Zabukowałem powrotny pociągiem na 17:46. Kurczę, nie przeliczyłem tego, że będę musiał tak długo czekać na autobus i niestety muszę kupić drugi bilet powrotny. Ale kosztuje 14 euro, także spoko.
Wreszcie udało mi się dotrzeć do Saint Tropez. Muszę wam powiedzieć, że długo trasa to była. Teoretycznie półtora godziny autobus, tylko z powrotem widać, że będą strasznie korki. Ja mam nadzieję, że my będziemy wracać, już tych korków nie będzie, bo mogę nie zdążyć na pociąg, a ostatni pociąg mam o 20:40. Także mam tu półtora godziny, godzina 40 minut na ogarnięcie właśnie tego miejsca. I już udało mi się znaleźć miejsce, do którego właśnie żech tu chciał przyjechać, a dokładnie mi chodziło o Muzeum Louisa de Funes, czyli żandarm Saint Tropez. Popatrzcie, właśnie jestem przed muzeum i dokładnie to jest ten budynek właśnie, kaj ten film był, Żandarm w Saint Tropez. Jeśli nie kojarzycie pana, czyli aktora Louisa de Funes, to wam podpowiem, że ja go kojarzę właśnie z tych filmów Żandarm Saint Tropez i Kapuśniaczek. Jeśli nie, to polecam wam obejrzeć. Naprawdę fajny, fajny komediant. Jego właśnie z ostatnich filmów był Kapuśniaczek, nagrany w 1981 roku. Louis de Funes nagrywał bardzo dużo filmów. Także idziemy do muzeum. Nie będziemy tracić czasu, bo muzeum jest tylko do 18. Obejrzymy, jak tam w środku wygląda, bo powiem mu szczerze, zawsze chciałem tu przyjechać. Także jestem. Tu są modele autek, które były używane w filmach. Powiem wam, Saint Tropez chyba zasłynęło z powodu tego filmu Żandarmi w Saint Tropez, bo ogólnie Louis de Funes pochodził z centralnej części Francji, a nie właśnie stąd. A byłem święcie przekonany, że właśnie stąd. Właśnie dochodzę do portu. Dużo scen właśnie tu w porcie też było kręconych. Popatrzcie, w pływaniu tu łodzią na milimetry. No, powiem mu szacun.
No i szybkie tankowanko przed kolejną podróżą. Popatrzcie na ten motor. Boże, co to jest za potwór? Jeszcze takiego potwora tak nie widział. A ten przód to takoby wirnik z myśliwca. Popatrzcie na to autko. Autko właśnie z filmu z Louisem de Funes. Powiem szczerze, kurczę, malutkie to miasteczko. Myślę, że tu coś więcej będzie do oglądania, ale poza tym portem, no i tym, co chciałem obejrzeć, czyli to muzeum, tak szczerze mówiąc, to nic ciekawego nie ma. Troszkę rzecz jest zawiedziony, że tak powiem. Tak jak widzicie, tak się życie toczy w Saint Tropez. Dużo ludzi. Szukaniu 25 minut jakiejkolwiek kafeterii. Niestety nie udało mi się. Znalazłem jedna pizzeria. Już byłem zadowolony, bo pan miał kawa, ale wiecie co? Niestety ten karton zapłacić nie idzie, a ja pieniędzy też nie miał. No i niestety nie będę mieć kawy dzisiaj. No i poza tym zwiedzeniem tego muzeum, które bardzo chciałem, to powiem wam szczerze, nic tu w miejscowości nie ma. Dosłownie nic. Nawet jakiejś odpowiedniej restauracji. Nie wiem, jak ktoś tu był i trochę lepiej ogarnął to miasteczko, dajcie znać w komentarzach. Może ja tu jest troszkę za krótko. Jeśli chcecie przyjechać tak jak ja z powodu tego muzeum, no to wam powiem szczerze, nie wiem, średnio warto. Chyba że chcecie tu przyjechać autem i to wam szybciej zejdzie, bo taka trasa jak ja zrobił, to bez sensu. A ogólnie już stoję na przystanku, czekam na autobus. Powinien tu być za 15 minut. Właśnie dojechałem do San Rafael. Zabukowałem sobie bilet online, ale idę się pierwszy spytać, czy muszę coś tam wydrukować, bo nie wiem. Na tamtym bilecie pokazywało mi siedzenie, numer siedzenia, na tym mi nie pokazuje, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że zabukował dobry bilet. Jeszcze pociągiem godzina do Nicei. Jest teraz godzina Niecało 20. Pociąg mam o 20:41 chyba. Tam coś pisało, że jest opóźniony. Mam nadzieję, że nie będzie opóźniony. O kurczę, ten dzień dzisiaj był długi. Mam nadzieję, że tu będzie otwarte coś do jedzenia, bo powiem szczerze, od samego rana zjadłem tylko śniadanie i ta bułka, na którą żeście dzisiaj widzieli na filmie. I to jest wszystko, co ja dzisiaj zjadł. Jedna kawa. Czasami tak w podróży je, że trzeba się zadowolić McDonaldem. Zazwyczaj tego nie jem, ale powiem szczerze, że ja tak głodny, że już mi to wisi. Smacznego. Po jednym hamburgerze nie zgrubna. Mam taką nadzieję. Ale mam kawa. Double espresso. Tak, dzisiejszy dzień się strasznie pokomplikował, bo miałem z San Rachel wziąć pociąg, jechać bezpośrednio do Nicei. Okazało się, że jest opóźniony i to miał być już ostatni. I spotkałem taką pani i powiedziała mi lepiej, żeby wziąć ten. Teraz się znajduje w Cannes. Za 10 minut mam kolejny pociąg do Nicei. Ale niestety problem się jeszcze nie kończył, bo nie wiadomo, czy tramwaj pojedzie. Mam nadzieję, że pojedzie, bo jak nie, to będę miał długi, długi spacer do hotelu. Mam nadzieję, że ten pociąg przyjedzie, bo kolejny też jest spóźniony i to już też ostatni do Nicei. Potem mi został autobus o 23. Także jak już przyjadę do Nicei, to już na bank nie będzie tramwaju. Ogólnie na ta chwila mam tramwaj do lotniska, a z lotniska mam 7 km. W najgorszym wypadku, jak nic nie będzie, zostanie mi tylko z buta. Udało mi się dotrzeć do Nicei, cieszę się. Już jak ja w centrum, ale to jeszcze nie koniec przygód moich dzisiejszych, bo muszę teraz szybko biegnąć na tramwaj, bo żeby się dostać do hotelu, mam jeszcze dwa tramwaje. Niebieska linia jeździ do późna, czyli ta pierwsza do lotniska. Od lotniska muszę załapać zieloną linię, którą mam czas tylko 40 minut. Tak, doszłem już na stację tramwajów i teraz się okaże, pojedzie tramwaj, czy tu utknę za 19 minut.
Czyli nie ma źle. Ten tramwaj złapia, ale jeszcze mnie jeden czeka. Dojechałem tramwajem do mojego przystanku. No i niestety ani tu taksówki, ani kurczę autobusu. Pozostało mi 5 km z buta. Także mój dzień dzisiaj był naprawdę długi. I tak powiedzmy w połowie nieudany, no bo no dobra, zaliczyłem moje muzeum, które chciałem tam zawsze zobaczyć. No ale troszkę się zawiódł na tym mieście. Jest to najtańsza opcja, jaką ja dzisiaj zrobił, ale chyba najdłuższa. I wreszcie pod hotelem dotarłem. 12 w nocy jest na ta chwila, ale się już cieszę, że ja pod hotelem, bo że ja cały spocony i powiem tak szczerze zmęczony. I wreszcie w hotelu. Także widzimy się z rana. Dobranoc. Siemanko, witam Was już z kolejnego dnia. Właśnie znajduję się na lotnisku w Nicei. Tu się zaczęła moja przygoda właśnie z tym krajem. Jak pamiętacie, na początku pierwszego odcinka stąd zaczynała moja wyprawa i tu się ona kończy. Ale nie martwcie się, już za 2 tygodnie kolejna wyprawa. Ja Wam życzę miłego weekendu. Mam nadzieję, że moje 3 odcinki z Francji Wam się podobały. Komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam Was do kolejnego filmu. Pozdro!